Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Koncerty, spektakle, spotkania. Tak zapowiadają się najbliższe dni w Tarnowie. Instytucje kultury przygotowały na nadchodzący czas kilka propozycji. Ze strony www.kulturatarnów.pl polecamy następujące wydarzenia.
Muzeum Etnograficzne w Tarnowie zaprasza na wystawę OKR w domu pana Toranagi. Na wystawie zobaczyć można oryginalne zbroje i broń samurajską z okresu Edo, pochodzącą z prywatnych kolekcji oraz Muzeum Archeologicznego i Etnograficznego z Łodzi.
To jest taki projekt, w którym chcemy pod patronatem konsula japońskiego pokazać trochę egzotyczną kulturę Japonii, dla nas egzotyczną, odległą. Myślę, że w oparciu o te kolekcje z Poznania, Wrocławia i Tarnowa, Muzeum Archeologicznego, Etnograficznego, a także z rozmaitych kolekcjonerów, także znajdujących się w Tarnowie, pokażemy trochę uzbrojenia samurajskiego. Samuraje są otoczeni taką, prawda, otoczką pewnej legendy, więc spodziewam się, że ta wystawa będzie interesująca dla mieszkańców Tarnowa i nie tylko.
Wystawę można oglądać w budynku Muzeum Etnograficznego w Tarnowie do 31 sierpnia.
Tarnowskie Centrum Kultury zaprasza na kolejny koncert Szkoły Muzyków Rockowych. W programie koncertu tym razem usłyszymy głównie polskie piosenki. Wśród nich m.in. utwory Moniki Brodki czy Dawida Podsiadło. Jako support wystąpi zespół 3 Gramy, który tworzą uczniowie SM Rock.
1 czerwca w czwartek zapraszamy na kolejny koncert Szkoły Muzyków Rockowych. Zapraszamy i dzieci, i dorosłych. Będzie to taki muzyczny dzień dziecka. Szkoła Muzyków Rockowych bardzo prężnie działa od wielu lat w Tarnowskim Centrum Kultury. Kilka razy w roku, 2 do 3, odbywają się koncerty z udziałem uczniów, ale także nauczycieli SM Rock. Uczniowie mają okazję opuścić sale lekcyjne, w których uczestniczą w indywidualnych zajęciach i przenieść się na takie zajęcia praktyczne, podczas których mogą zrealizować swoją wiedzę, wykorzystać swoje umiejętności w praktyce. Jest to o tyle trudne, ponieważ robią to przed prawdziwą, żywą publicznością i tutaj muszą się zmierzyć także z tremą. Gorąco zapraszamy na czerwcowy koncert, który będzie podsumowaniem nauki całorocznej. Ostatni koncert przed wakacjami, a w tym koncercie wyjątkowo usłyszymy polski repertuar.
W finale koncertu na scenie zobaczymy nauczycieli SM Rock, którzy również w oparciu o covery dadzą próbkę swoich możliwości.
Nie mam do ciebie miłości, ktoś tu był przed tobą. Nie We mnie miłości, odchodząc, zabrała ją ze sobą. Nie ma do ciebie miłości, ktoś tu był przed tobą. Nie ma we mnie miłości.
Szczegółowy program kulturalnych wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej www.kulturatarnów.pl.